Mniam, mniam.
Karczmarzu, wódki! A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Śmierdzi od niego trupem. Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca. A teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy. Ludzie głodują.
Wyście Wiedźmin, ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Podobno macie problem z jakimś potworem.
W czarnej dupie jesteśmy, a nie mamy problem.
Starsza krew może rozpocząć czas końca, ale może go też odsunąć. Pamiętaj o tym, Gwynbleidd.
I tak właśnie kończą ludzie, którzy podpisują pakty z panem Lusterko.
Toussaint, kraina wina i miłości.
Wasza miłość! Wampiry!
PS4 for the players.